Witam. Chcę Wam pokazać, jak wygląda pole po orce, które zostało 3 dni temu, nie, 2 dni temu zaorane. Nie, w piątek była orka. Zaorane zostało w piątek. To są te warkocze takie, co niektórzy pisali, że jest Lemken lepszy, ażurowy, czy tam inny pług ażurowy, obojętnie jaki, od odkładni zwykłych. I zobaczcie, poszły na to brony dwudziestki, 2 razy zostało przebronowane i mamy o, takie zostały skałki. I tu mamy zboże posiane. Zobaczcie, 3 noce po -5 mrozu. Bieliło się, pękało, kruszyło i brony rozbronowały. Dzisiaj mamy 8 rano, pole zasiane już. Od 6 zaczęliśmy i ten kawałek jest zasiany. I co tu mamy? Zobaczcie, mokro, wilgotno, ale najważniejsza rzecz, pod spodem jest powietrze. I teraz dla tych wszystkich redaktorków, co tak chwalą uprawy inne niż orka, to powiem, że tutaj akurat ta orka jest najlepsza, bo tu jest 360 dni w roku na tych polach, co orzemy mokro. I tą gumę najlepiej przeorać, przesuszyć. No i teraz zobaczcie, te grudki będą się rozsypywały. Na tych grudkach będą rosły przyjaciółki i przyjaciele, czyli jedno- i dwuliścienne. I zobaczcie, taka grudka będzie. Na niej wyrośnie owoc życia. I później co się stanie? Ta grudka uschnie i owoc życia też uschnie. I zostanie czysty plon. Zobaczcie, jak ładnie się zabiela. I nie będziemy tego wałować, bo nie ma sensu, bo jest posiane w wilgotną ziemię. Podsiąkanie jest.
A żeby był zastosowany tutaj siew pasowy czy strip-till, to by takie warkocze były wyciągnięte jak cegły i by była jedna wielka porażka, delikatnie mówiąc. I wtedy taki pan, który by tu siał, to by musiał głowić się, troić, co się dzieje, że za redlicą tylną, czyli tak zwaną gęsią stópką dwuotworową, robi się szkliwo beton, bo jest mokro i na mokre warunki ten system się nie nadaje. Ale ktoś musi fuszerkę chwalić. Pozdrawiam.